Witajcie na jodze z dzieckiem w chuście lub w nosidełku, jeżeli macie starszego bobasa. Ja mam ze sobą 3-miesięczną różę i zrobimy sobie dzisiaj głównie stojące sekwencje. Jeżeli tylko macie ochotę się pokołysać w pozycjach czy w międzyczasie, to jak najbardziej, jeżeli chcecie w ten sposób uśpić swoje dziecko, bo nie śpi, to jest to wspaniały sposób. A my zaczniemy sobie na stojąco, stopy trochę szerzej. Zacznijmy od takiego kołysania, zataczając ósemki biodrami. Można na miękkich kolanach. I już nosząc dziecko w chuście, takie koliste ruchy biodrami są wspaniałym ćwiczeniem, również dla zdrowia dna miednicy. I stąd możesz się nie zatrzymywać, pozostawać w ruchu lub zatrzymać się na moment. Złóż dłonie do namaste przed dzidzią, zamknij oczy i pomyśl, może jest jakaś intencja, jakieś działanie, rzecz, której wybitnie teraz w rodzicielstwie potrzebujesz. Niech Twoja intencja, Twoje myśli spłyną na tą rzecz. Może to być prosta rzecz, jak potrzeba powolnego picia kawy, cokolwiek, co jest Twoją intencją. Powolne cieszenie się chwilą. I z tą intencją w głowie zaczniemy się poruszać. Zacznijmy od pozycji drzewa, więc prawa stopa zostaje na macie, a dajmy lewą stopę do pozycji drzewa. Nie musi być wysoko, może być nawet na wysokości kostki, łydki. Tutaj dołóżmy sobie ręce do boku. Znajdź moment. Jeśli jest łatwo, to nawet ręce w górę. Znajdź to wydłużenie. Jedno drishti, jedno skupienie. I po pozycji drzewa skrzyżuj prawą kostkę nad lewym kolanem, ugnij lewe kolano, pobansuj tutaj trochę góra-dół prawym kolanem. Dołożymy sobie flow rękami, więc spauzuj ruchy bansujące w nogach, zatrzymaj tą cyfrę 4, wdech ręce góra, wydech ręce dół, wdech ręce góra, Wydech, ręce dół. Wdech, ręce góra. I dół, podnieś się, chwyć lewą dłonią za lewe kolano, prawa noga już prosta, prawa ręka pod boczek i otwórz lewe kolano do boku. Wydech, wróć do centrum. Wdech, otwórz do boku. Wróć do centrum. Otwórz do boku, ale tym razem spauzuj na moment i spróbuj popatrzeć na prawą stronę. Jeśli masz okno, to spójrz jak najdalej na horyzont, dasz radę. Takie patrzenie w dal również ma wpływ na naszą postawę. Bardziej nas otwiera, sprzyja wyprostom. I odstaw lewą stopę w dół, rozstaw nogi szerzej do pozycji bogini. Znowu trochę pobujaj się na prawą, lewą stronę. Po czym ręce do boku i zrobimy flow rękami. Lewa w dół, prawa do góry. I zmiana, wydech. Wdech, zmiana. Wydech, zmiana. Spokojne, długie oddechy. Wdech i wydech. Ostatni wdech. Koliste ruchy rękami. I wydech. I wyprostuj nogi, zbierz palce, pięty, palce. Mniej więcej stoimy na szerokość bioder i zmiana. Lewa stopa zostaje, prawa noga do pozycji drzewa. Można zacząć nisko. Ręce do boku. Jak potrzebujesz, to oczywiście weź wyżej. A jak czujesz dobry balans, to nawet ręce do góry. Czuj oddech i wydłużenie. Pracujemy tu nad tym, żeby odwrócić te wszystkie przygarbienia z opieki nad dzieckiem wynikające i przeciwdziałać grawitacji, wydłużać się, wzrastać. I zmiana. Przeciągnij prawą kostkę nad lewe udo, ugnij lewe kolano i populsuj tutaj trochę. Góra, dół, góra, dół. I obie ręce w górę, spauzuj ruchy nogami, nogi stabilne, wydech, ręce w dół. Wdech, ręce góra, wydech, ręce w dół. Wdech, ręce góra, Wydech, ręce w dół i przyciągnij prawe kolano do siebie prawą dłonią. Otwórz prawe kolano na zewnątrz i wydech, wróć do centrum. Zawsze możesz drugą ręką trzymać ścianę. Ja akurat trzymam moją małą. Ale jak potrzebujesz dodatkowego balansu, to chwyć za coś, za ścianę lub jakiś mebel. I prawe kolano szeroko do boku, popatrz na lewą stronę, znajdź najdalej wysunięty punkt po lewej stronie. I odstaw prawą stopę w dół, znowu nogi szeroko. Tym razem prawa stopa kompletnie na prawą stronę skręcona, a lewa nieznacznie do wewnątrz. Przejdź do wojownika numer 2. Ale dołóżmy sobie tutaj ósemki zataczane dłońmi nadgarstkami. I wróć przez centrum na drugą stronę. Wojownik numer 2, ugnij lewe kolano, a ręce do boku. I tym razem dłońmi zrobimy znowu aktywny taki wyprost, czyli paznokcie w stronę twarzy i palce od dłoni szeroko rozpostarte, a potem łączymy razem. Szeroko i razem. Szeroko, razem, szeroko, razem. Wróć do pozycji bogini, stopy na zewnątrz, pięty do wewnątrz, tym razem skrzyżuj palce od dłoni za sobą i mocno przeciągnij się z przodu ciała. I wróć do góry, wyciągnij ręce do takiej rozgwiazdy, ręce szeroko, stopy szeroko. Poczuj energię, która wraca w Twoje ciało. Masz siłę, żeby być rodzicem. I stąd palce trochę węziej, pięty trochę węziej. Spróbujemy przejść do malasany w taki kołyszący się sposób. Schodzimy biodrami niżej i niżej. Może to już jest Twój maks. Jeśli czujesz, że możesz, to zejdź cała nisko, aż do naszego przysiadu i pobujaj się tutaj z nogi na nogę. Możesz pomagać sobie jedną dłonią, potem drugą, żeby rozszerzać kolana mocniej. I pomimo, że głównie mieliśmy dzisiaj stojące pozycje, to zakończymy przy podłodze.
Jeżeli tylko czujesz, że ta pozycja jest komfortowa dla Ciebie, to możesz prosto z malasany, z jogowego przykucu sobie usiąść, pomagając sobie dłonią, a jeśli nie, to przez klęczącą pozycję przejdź sobie do siedzenia. Lewa noga szeroko do boku, prawa pięta do siebie i tu trzymając dziecko, podtrzymując głowę, przechylamy się do przodu, lewa stopa flex, tak żeby poczuć o tu przywodziciele, które się rozciągają. I zmiana. Lewa pięta do pachwin, prawa noga szeroko do boku, prawa stopa flex i przechylamy się może tylko troszeczkę do przodu, a może potrzebujesz więcej. I po momencie tutaj przejdź do pozycji siedzącej skrzyżnej, przełóż dłonie na dzidzie, zamknij oczy i pamiętaj, rodzicu, że dbanie o siebie to jest jak najbardziej produktywne działanie i wszyscy na tym korzystamy. Poczuj, jak Twoje dobre samopoczucie wprost przelewa się na dziecko. Jak Twój uśmiech, Twoja pogoda ducha staje się jego uśmiechem i jego pogodą ducha. I na tym kończy się dzisiejsza praktyka. Wspaniałej dalszej części dnia. Do zobaczenia następnym razem na macie.